Witam, pokażę teraz, jak na Samsungu i5700 działa najnowsze tytuły z dziedziny gier i posłużę się w tym celu grą Racing Thunder Lite, która jest w całości do pobrania z marketu za darmo. Tak więc uruchamiamy grę, tutaj wyskoczy nam oczywiście parę reklam, po czym nastąpi przeskok do menu gry. I tutaj klikamy single player, od razu ładuje nam się wyścig, ponieważ jest to w wersji demo. Tutaj troszkę pogłośnimy. No i tak jak widzimy, tutaj brakuje tekstur, brakuje sterownika graficznego odpowiadającego za umieszczenie tych wszystkich tekstur. Sama gra klatkuje podczas gry. No i sprawia to wrażenie, o, bardzo niemiłe. Tutaj widzieliśmy właśnie przeskok przez teksturę, który nie powinien nastąpić. No niestety gra się bardzo nieprzyjemnie, bardzo źle i nie sprawia to przyjemności w użytkowaniu. Tutaj w niektórych momentach, kiedy samochody oddalają się od nas, już niby widzimy te tekstury, natomiast przy podjeździe bliżej, tak jak teraz to miało miejsce, niestety te tekstury w dalszym ciągu giną. Tutaj widzimy brakującą również teksturę nieba. No i ogólnie cały proces klatkowania podczas jazdy tym <laughs> białym samochodem. Myślę, że nie ma co przeciągać dłużej tego testu, ponieważ widać, każdy widzi, jak ta gra klatkuje, jak Samsung po prostu nie wyrabia się z prawidłowym odtworzeniem tej gry. Chciałem zaznaczyć, że Racing Thunder jest grą wymagającą, jest grą na najnowsze telefony, na najmocniejsze jednostki i dość problematyczną, ale mimo tego nie spodziewałem się aż tak słabego wyniku. A może już przejedziemy ten wyścig do końca. No. I to by było raczej na tyle. Dziękuję bardzo.